Z Ewangelii według świętego Łukasza. Gdy tłumy się gromadziły, Jezus zaczął mówić: to plemię jest plemieniem przewrotnym, żąda znaku, ale żaden znak nie będzie mu dany, prócz znaku Jonasza. Jak bowiem Jonasz stał się znakiem dla mieszkańców Niniwy, tak będzie Syn Człowieczy dla tego plemienia. Królowa z południa powstanie na sądzie przeciw ludziom tego plemienia i potępi ich, ponieważ ona z krańców ziemi przybyła słuchać mądrości Salomona, a oto tu jest coś więcej niż Salomon. Ludzie z Niniwy powstaną na sądzie przeciw temu plemieniu i potępią je, ponieważ oni dzięki nawoływaniu Jonasza się nawrócili, a oto tu jest coś więcej niż Jonasz. Oto słowo Pańskie. Moi drodzy, dzisiejsza Ewangelia jest bardzo wstrząsająca. Nazywa Pan Jezus tych, którzy Go słuchają, plemieniem przewrotnym. Przewrotny to człowiek, który nie jest prostolinijny, który domaga się czegoś, co już wcześniej otrzymał. Czyż nie było żadnych znaków, nie było żadnych uzdrowień, żadnych potwierdzeń mesjańskich, że chorzy, tacy jak niewidomi, widzą, głusi słyszą, chromi chodzą, głosi się dobrą nowinę, wzywa się do nawrócenia, tak jak to czynił Jonasz. Jonasz nie czynił żadnych znaków, tym bardziej Salomon, a przecież pod wpływem czy to Salomona, królowa Saby, czyli z Etiopii, przyjęła judaizm, nawróciła się, czy też Niniwici, gdy usłyszeli, że za czterdzieści dni Niniwa zostanie zburzona, wszyscy, od króla do najmniejszego, nawet zwierzęta, zaczęli pościć, zaczęli prosić Boga o przebaczenie, przyoblekli się w wory pokutne i król sam nawet usiadł w worze pokutnym na popiele, nie na tronie, tylko na popiele, żeby się uniżyć, i prosili Boga o przebaczenie grzechów. Natomiast czy to mieszkańcy Kafarnaum, czy w ogóle Galilei, ci, którzy chodzili za Panem Jezusem, ciągle domagali się kolejnych nowych znaków. Aż w końcu, pomimo tego, że było tak dużo uzdrowień, tyle znaków Bożej mocy, wyrzuconych złych duchów, Pan Jezus mówi: teraz będzie tylko jeden znak. To ja będę tym znakiem.
Czy umiecie czytać te znaki? Do każdego z nas może Pan Jezus zapytać się, czy nauczyłeś się czytać? Bo znak jest. Każda litera jest jakimś znakiem, ale żeby wiedzieć, co oznacza ta litera, ale sama litera jeszcze może nic nie oznaczać. Może być to zbiór różnych liter i trzeba też znać mowę, znać język, w którym zostały zapisane. I wtedy można odkryć treść. Nasze życie składa się jakby z takiej zapisanej treści za pomocą różnych znaków, które Pan Bóg nam daje. Kiedy przychodzę do kościoła, jest tam obecny Chrystus. Są różne znaki, ale czy umiem je czytać? Czy może chciałbym, żeby Pan Bóg czynił to, co ja chcę? To znaczy, żeby Pan Bóg mnie odczytał i postąpił według tego, co ja chcę. Bóg taki nie jest. Nie da się zredukować do naszych takich bardzo małych potrzeb. Bóg jest nieograniczony. Bóg chce być tym, który no, jest po prostu Bogiem, który wszystko <laughs> może, który chce nas poprowadzić bezpieczną drogą do nieba. Kiedy królowa Saby aż z Etiopii przybyła do Salomona, przybyła, żeby słuchać właśnie mądrości, jak żyć, żeby to życie było mądre. Ona wręcz zakochała się w nim. Tak bardzo się zakochała, że nawet też i król Salomon się w niej zakochał. Owoce tej pięknej miłości jest dzisiaj Księga Pieśni nad Pieśniami. Żydzi, rabini mówią, że jest to księga podwójnie święta, po hebrajsku Shir Hashirim, czyli pieśni nad pieśniami, bo nie tylko mówi o miłości króla Salomona do królowej Saby, ale też Boga do człowieka. Czy rzeczywiście umiemy tak czytać w naszym życiu tę Bożą miłość ukrytą w konkretnych wydarzeniach naszego życia? Czy potrafimy za tym pójść, tęsknić? Czy może bardziej przyzwyczailiśmy się do swoich grzechów, które zasłaniają różne znaki, które zamazują prawdę o tym, co powinniśmy czytać? Nie dochodzimy do mądrości życia i nie żyjemy mądrością życia. Dzisiaj możemy powiedzieć, że takim znakiem nawrócenia się królowej Saby są dzisiejsi Felesze, czy Feleszowie bardziej tak, czy Falaszowie. Są różne wymowy tych, tej nazwy. Czyli w Etiopii jest taki lud, który ostatnio przyjął chrześcijaństwo w większości, ale częściowo nie. Częściowo w latach osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych przybywali do Izraela i można by powiedzieć, że to jest jakiś znak tego nawrócenia tej właśnie królowej Saby, że aż do dnia dzisiejszego żyją potomkowie tejże królowej. Nawet mówią, że Urodził się jej syn Menelik, który był synem Salomona. Zauważmy, że to jest prawie trzy tysiące lat temu. Jakże to jest silny owoc nawrócenia. Niniwici nie widzieli żadnych znaków, cudów, a jednak uwierzyli słowu, że jeżeli się nie nawrócą, Niniwa zostanie zburzona. Czy my bierzemy sobie do serca słowa, które nas ostrzegają? Jeżeli się nie nawrócimy, to nasza Niniwa, nasze życie, miasto, którym my jesteśmy, każdy z nas jest takim Bożym miastem, przyjdzie czas przejścia z tego świata i czy rzeczywiście ocaleję, że będę bezpieczny, przejdę do nieba, do domu Ojca, czy też zostanie to w momencie śmierci zniszczone, a może nawet wcześniej, ponieważ skutki grzechu już tutaj na ziemi doświadczamy. Niebo zaczyna się na ziemi, ale tak samo też i piekło zaczyna się na ziemi. Zobaczmy, że niektóre grzechy nasze, ale też i innych, zamieniają się w pewnym sensie te skutki, jakieś takie namiastki piekła. Natomiast kiedy to oddajemy Panu Bogu, kiedy Pan Bóg nas uwalnia, kiedy przeżywamy dzięki przyjęciu Słowo, Słowa Bożego właśnie nawrócenia, to doświadczamy w swoim sercu, w swoim życiu pewnego sensu. Sensu, który można czytać dzięki wierze, tak jak się czyta tekst, tekst Pisma Świętego. Ojcowie Kościoła mówili, że zanim powstało Pismo Święte, to Adam i Ewa jeszcze przed grzechem pierworodnym potrafili czytać, czytać stworzenie, które mówiło o Bogu, że jest piękny, dobry, kochający. Umiało być to stworzenie bardzo być czytelnym. Dopiero grzech zaczął zamazywać czytelność stworzenia. Dzisiaj zadajmy sobie to pytanie. Jak czytam swoje życie? Jak czytam świat, który mnie otacza? Wydarzenia, które się dzieją w moim życiu? Czy umiem to czytać według klucza Ewangelii? Bo Ewangelia jest kluczem do czytania naszego życia. Jest instrukcją obsługi naszego życia. Jest mapą drogową drogi do nieba. Nie jest o tym, jak mówił Galileusz, że Pismo Święte nie mówi o tym, jak chodzą gwiazdy po niebie, ale o tym, jak my mamy dojść do nieba. Ale czy potrafimy czytać? To jest ten znak, który otrzymaliśmy od Boga. Tym znakiem jest Jezus Chrystus, który jest drogą, prawdą i naszym życiem, życiem wiecznym, bez końca w niebie.
Obyśmy się tam wszyscy znaleźli i na tej, na tej drodze do, tej, do tego życia wiecznego niech nam Pan Bóg błogosławi. Ojciec i Syn, i Duch Święty. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.